Żeby nie spłoszyć. Jak coś chcesz zrobić dobrze, zrób to sam. To ja dzisiaj postanowiłem upolować sobie obiad. O, bierze. Z Trójmiasta do granicy wcale nie jest tak daleko. Do granicy Kaszub i Kociewia. Stare Polaszki 13 to oaza ciszy i spokoju. Stąd bardzo łatwo dotrzeć do okolicznych zabytków, ale też nad Wdzydzkie jeziora i lasy. Cześć!
Cześć.
To dzisiaj w kuchni dwa Krzysztofy, jeden duży, drugi mały.
Tak jest, tak jest.
<laughs> Powiedz, Krzysiu, jak zaczęła się twoja przygoda z tym miejscem?
Moja przygoda z tym miejscem, zobaczyłem w internecie ogłoszenie, od razu przyjechałem. Jak zobaczyłem to piękne miejsce, to od razu się zakochałem. Ta możliwość gotowania produktów z ogródka czy sadu to naprawdę rewelacja. Poza tym szefowa, pani Kasia, naprawdę cudna osoba.
No, za chwilę ją poznam.
Tak jest.
A ta jabłoń daje prawdziwe kaszubskie jabłka.
Tak jest. No oczywiście przetwory z tych jabłek są naprawdę rewelacyjne.
Na pewno są obłędne. No to już nie rozmawiajmy za dużo, chodźmy do kuchni.
Tak jest.
Krzysztof, powiedz, jakie przygotowujemy pierwsze danie i jakich produktów użyjemy?
Dzisiaj będziemy potrzebować okonia, będziemy potrzebować śmietany do sosu koperkowego, będziemy potrzebować bobu firmy Kwidzyn do przygotowania puree z bobu. I to w sumie tyle.
Ten nasz nabiał dzisiaj jest firmy EkoKniaź. To są produkty ekologiczne, warto z nich korzystać. To co, wykańczamy rybę.
Tak jest.
Jakbyś mógł dołożyć troszeczkę masła, żeby nam ta nasza rybka jeszcze bardziej smakowała.
Tak jest.
Mówiąc żargonem kucharskim, musimy ją trochę podbastować.
Tak jest.
O, iść tak jest. I masełko na sam koniec.
Słuszną porcję masełka.
Tak jest. Ale to już pachnie naprawdę imponująco. No to fajnie. Do tego użyjemy bobu, którego sobie żeśmy zblendowali. A więc układamy sobie na półmiseczku. Rozcieramy. O, pięknie, jak rybka super dochodzi. Ja sobie jeszcze pod spód naszej rybki dołożę też troszeczkę sosiku.
Tak jest.
Pięknie. To co, jedziemy z rybą?
Jedziemy z rybą jak najbardziej.
Super.
O właśnie, pięknie.
Hop. I wylądowała.
Mamy piękny kaszubski koper. Powiedz, że to nie wygląda apetycznie.
Zdecydowanie tak.
Super.
Proste.
No właśnie, jakie jeszcze dania z kuchni kaszubskiej przygotowujecie w waszej kuchni?
Z kuchni kaszubskiej to bardzo tradycyjnie, mianowicie zupa grzybowa z kluskami lanymi.
Mhm. To klasyka kuchni kaszubskiej, lane kluski, babcine.
Uwielbiam, tak jest, zwłaszcza, że lasów u nas całe mnóstwo. Kolejna to właśnie zupa rybna, którą troszeczkę podkręciliśmy papryką ostrą.
Aha, o właśnie, czym? O, to takie danie dla prawdziwego Kaszuba.
Zdecydowanie tak. No ale mamy też deserki. I deserek taki typowo kaszubski, czyli ruchanki.
O, jakie? O, a ciasto drożdżowe znajdzie się też w twoim menu?
Oczywiście, że tak. <laughs> Koleżanka robi świetną drożdżówkę.
Muszę koniecznie posmakować. Zobaczcie Państwo, to danie naprawdę wygląda imponująco. Co ciekawe, to takiego okonka możemy złowić sobie tutaj w stawku i goście, którzy są, tak myślę, tak? Chyba że wyprowadzisz mnie z błędu, że goście przyjeżdżają do ciebie, łowią sobie rybkę i tu im tą rybkę przyrządzasz.
Tak jest. Tak jest. Dokładnie tak.
No,
Czy to na obiad, czy na kolację wyławiamy, robimy to od ręki.
super. Wygląda imponująco, smakuje na pewno też bardzo dobrze. To pozwoli, że pójdę sobie trochę pozwiedzać, bo teren jest imponujący, a pogoda nam do tego sprzyja.
Oczywiście.
Czerwoną okiennicę, staw w kształcie serca. Ten ośrodek na pewno wymagał dużo pracy, ale chyba też dużo miłości. Jak to się zaczęło?
O, dużo pracy, dużo miłości, ale najwięcej chyba konsekwencji mojego teścia, który zakupił niszczejące gospodarstwo 20 lat temu i tak krok po kroku, złotówka do złotówki,
Po kaszubsku.
a oczywiście odbudowywał i upiększał to miejsce.
Pięknie. A te czerwoną okiennicę to też pomysł teścia?
Tak, to jego taka tajemnicza inspiracja, która zadziwiła też stolarza, który otrzymał czerwoną farbę, by je pomalować i późnym wieczorem jeszcze upewniał się, dzwoniąc do teścia, żeby <laughs> czy się nie pomylił, dokładnie.
Czy to prawda? Czy się nie pomylił? A staw w kształcie serca, imponujące. Czy to jest specjalnie dla zakochanych?
Nie tylko dla zakochanych, ale rzeczywiście chcielibyśmy w przyszłości robić tutaj sielskie wesela. Już kalendarz zapełnia się, więc zapraszamy. <laughs>
To wszystko piękne to, co opowiadasz, ale ja niewątpliwie muszę uciekać do kuchni, bo przecież spotkaliśmy tu się po to, żeby gotować coś dobrego, pomorskiego, kaszubskiego.
No, powodzenia, dzięki.
Dzięki.
No Krzysiu, muszę ci powiedzieć, że rybka perfekto, spisałeś się na piątkę.
Wiadomo, w końcu jesteśmy w Starych Polaszkach.
No tak. Słuchaj, ale co przygotowujemy na drugą potrawę?
Druga potrawa to będziemy robili tatara z śledzia.
A, bałtycki śledź, dobry.
Tak jest.
Chyba najlepszy ten mancowy, ten łowiony taki w stojących siatkach.
Zdecydowanie. Tak jest.
Co jeszcze?
Do tego ogóreczek, cebulka.
Aha.
Kolejna rzecz to będzie śmietanka, którą dodamy do tatara, żeby dużo, dużo lepiej się połączyło.
Aha. Śmietanka? O. To wiesz co, ja już tej śmietanki troszeczkę już dołożę do naszej tutaj ubitej śmietanki, właśnie, żeby się wszystko fajnie wymieszało.
Tak jest.
Ale proponowałbym jeszcze, żeby do naszej potrawy dołożyć sos Cumberland. Jak wiesz, Kaszubi lubią wszystko na słodko. Tak naprawdę jak takie wielkie przyjęcia się zaczynają typu wesela, czy jakieś inne imprezy określowe, to zaczynamy właśnie ciastem.
Tak jest.
<laughs> A dopiero wszystko potem się zaczyna.
Kaszubi uwielbiają.
Ok, odstawiam naszą pierwszą potrawę i zabieramy się do przygotowania tej waszej kolejnej. Ja tylko zwrócę Państwu uwagę, szanowni Państwo, że Cumberlanda robimy następująco. Dodajemy żurawinę w dosyć sporej ilości. Do tego dodajemy łyżkę dobrego kaszubskiego chrzanu. To pięknie pachnie. Dobra, mam już połączone dwa składniki.
Tak jest.
Teraz muszę dać gałkę muszkatołową w dosyć też sporych ilościach i doleję troszeczkę skondensowanego soku pomarańczowego dla aromatu. O właśnie.
Swoją drogą kiedyś dodawaliśmy tego typu sos właśnie do pieczonego indyka na wesele.
Aha. No tak, ten sos jest taki uniwersalny.
Jest bardzo uniwersalny, tak jest.
Tak jest, ale zobacz, pachnie imponująco, nie?
Obłędnie.
No to dobrze. Śledzia mamy, widzę, pokrojonego.
Tak jest.
Do tego ogóras i...
Do tego ogóras i czerwona cebula.
No to jedziemy. Placki nam się już prażą, bo tego naszego tatara podamy na placuszkach. Jak te placuszki zrobiłeś?
Tak jest. Placuszki to mamy startą marchew, do tego mamy kukurydzę, mąkę, jajka, oczywiście od tutejszych rolników.
Aha. Fajnie. Aha.
No i tyle. Wrzucamy, dodajemy mąki, mieszamy to wszystko, sól, pieprz i jedziemy na patelnię.
No dobrze, to ty dajesz cebulę, ja dodaję naszą ubitą śmietankę, żeby ten nasz tatar miał taką puszystość.
Tak jest.
I za chwilę pokroisz, mówisz jeszcze ogóreczka.
Jeszcze ogórka. Tak jest.
Fajnie, to już zaczyna fajnie wyglądać.
To już jedziemy, dorzucamy cebulkę.
Tak jest, tak jest. I wiesz co? Dołóżmy też może trochę koperku dla aromatu, nie?
Świetny pomysł.
O właśnie. To ci już tutaj przygotuję.
Tak.
Myślę, że pół ogórka wystarczy, co?
Tak, zdecydowanie.
No to fajnie.
Wytniemy tylko gniazdo nasienne.
Tak jest. Dlatego wycinamy, szanowni Państwo, te gniazdo nasienne, żeby nam tatar nie puścił wody. Bo w pestkach jest najwięcej wody w ogórku i trzeba jak najbardziej się tego pozbyć. To co, dodawaj wszystko?
Tak jest. Dodajemy koper,
Tak jest. O, fajnie.
ogóreczek.
Superowo.
Tak jest.
No to co, zdejmuj placki.
I myślę, że placuszki możemy już ściągnąć.
Tak jest. Jak myślisz, czym przyprawimy?
Na pewno sól, pieprz dorzucamy.
Tak jest, to dawaj. Dawaj pieprzu, naszego dobrego, czarnego pieprzu, soli.
Tak jest.
Nie za dużo, bo mieliśmy słonego śledzika, ale już ten nasz tatarek ma formę.
Soli. Świetnie.
To co, wyłóż mi, słuchaj, placuszki na twoją deseczkę.
Zrzucamy już, tak jest.
O właśnie. Ja sobie tutaj biorę. Myślę, że dwa placki śmiało wystarczą. I biorę się już za naszego tatarka. O. Położymy sobie go na placku. Ale te placki są aromatyczne i naprawdę fajnie pachną.
Czuć. Tak jest.
Te danie również podajesz w swojej karcie menu.
O, oczywiście od czasu do czasu wrzucamy to do tak zwanej wkładki. To są dania takie stricte sezonowe.
Ale chyba śledzia nie złowimy u ciebie w twoim stawku.
No śledzia niestety nie, musimy się tutaj wybrać jednak nad morze.
No ale kuchnia kaszubska bez śledzia to naprawdę to nie kuchnia kaszubska.
To nie kuchnia kaszubska.
Okej. Mamy już naszego śledzika. Dołożymy sobie łezki sosiku. O właśnie, tak sobie go tutaj rozetrzemy. I zobacz, przygotowałem jeszcze coś zielonego.
I myślę, że dla koloru moglibyśmy jeszcze... Tak jest.
A więc to nic innego jak pietruszka zmiksowana z dobrą oliwą. Zamieszam sobie tutaj i wszystko ładnie na zielono, żeby pięknie się odbijało.
Świetnie.
Jakaś dekoracja?
Ekstra. Myślę, że koper.
Kopereczek?
Tak jest.
No to fajnie, ściągam sobie ładny kawałeczek i tutaj go sobie na środeczek przyłożę.
Świetnie.
Prawda, że wygląda imponująco?
Zdecydowanie tak.
Pobawmy się w aromaty. Ojejku, przebijająca słodycz naszej marchwi kukurydzy.
Rewelacja.
Do tego dobry kaszubski śledź.
Tak. I ta pietruszka.
I ta pietruszka podkręca w ogóle całe danie, a tak naprawdę te produkty, które tu żeśmy zużyli, to są pierwszej klasy. I warto go, kochani, nas kopiować i warto to danie powtarzać.
Zdecydowanie.
Jak to mówią, co dwie głowy to nie jedna, a duet Krzysztof and Krzysztof spisał się rewelacyjnie. Jak nasze danie wyszły? Moim zdaniem są perfekcyjne, ale ocenę zostawiamy Państwu.
Tak jest.
Stare Polaszki 13 zapamiętam bardzo sielankowo. To miejsce, w którym odpocząłem, mimo że byłem w pracy. Jeżeli chcesz tak jak ja odpocząć i dobrze się bawić, musisz tu być.